Dzień dobry, kochani. Poczułem, żeby zanim się ludzie dołączą, modlić się. Dlatego, Panie, Tobie oddaję wszelką chwałę i wszelką cześć. Proszę Cię, Ojcze, aby to nagranie pobudzało serca ludzi, abyś był obecny, Panie, aby to Twój Święty Duch dotykał serca ludzi, aby to, co zostanie powiedziane, przybliżało nas do Ciebie, abyśmy mogli poznawać Twoją wolę i plany dla naszego życia. Niech Twój Święty Duch, Panie, będzie z nami. Niech te nagrania zachęcają ludzi do otworzenia swych serc i wpatrywania się w Ciebie, wczytywania się w Twoje Słowo. Niech Twój Boży Duch, Panie, prowadzi, niech Twój Boży Duch będzie obecny podczas tego nagrania. Tobie chwała i cześć, bądź wywyższony i uwielbiany. Amen. Kochani, tak poczułem, bo zanim włączyłem nagrywanie, ja się modlę. W ogóle modlę się od szóstej trzydzieści do siódmej, ale później modlę się przed włączeniem samym, jak sobie sprawdzam wszystko, czy... I poczułem, by zanim się ludzie dołączą, modlić się nawet na wizji. Jeżeli będzie ktoś wcześniej, tak jak was, trzy osoby są, widzę, to będziemy mogli się modlić razem. Oczywiście zakończymy modlitwą, ale wierzę, że skoro dostałem to podczas modlitwy, jest to wolą Boga i trzeba być posłusznym. I także startujemy. Kochani, dzisiaj mamy kolejny odcinek. Eee, zacznę może od Ewangelii Łukasza, później wrócę do sędziów, ale zacznę od Ewangelii Łukasza i to jest rozdział ósmy, osiemnasty werset. Mamy napisane tak. Uważajcie więc, jak słuchacie. Kto bowiem ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, zostanie mu zabrane nawet to, co sądzi, że ma. Ciekawe. Wróćmy do Manoacha, jako dobrego słuchacza, w którego życiu sprawdziły się słowa Jezusa. I co pewien czas Manoach słyszy coś ważnego, wykonuje w posłuszeństwie to, co słyszy, a w nagrodę otrzymuje za jakiś czas więcej. I w dzisiejszym tekście, w tym nagraniu, który mamy, pragnę Okazać wdzięczność, popatrzcie, Bogu za to, jak On jest wspaniały. I tutaj przytoczę, jak Manoach, popatrzcie, okazać chciał wdzięczność Bogu za to, że On mu się objawił. I koźlątko chciał dać, tak? A wiemy, że koźlątko w tamtych czasach było czymś cennym. I tutaj wtedy Manoach rzekł do anioła pańskiego, to jest trzynasty rozdział, piętnasty werset Sędziów. Chcielibyśmy cię zatrzymać i przyrządzić ci koźlątko. Anioł zaproponował mu coś jeszcze większego i powiedział: gościnny stół gospodarza zamienić w ołtarz dla chwały Pana. I mamy na to werset trzynaście Sędziów, szesnasty werset. Lecz anioł Pana odpowiedział Manoachowi: choćbyś mnie zatrzymał, nie będę jadł twego chleba, ale jeśli chcesz złożyć całopalenie, złóż je Panu. Manoach nie wiedział bowiem, że to był anioł Pana. Popatrzmy, co znajdziemy w Ewangelii Mateusza. I tutaj, to jest Mateusza dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem. Wtedy sprawiedliwi mu odpowiedzą: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Cię, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? I czterdziesty werset. A król im odpowie: zaprawdę powiadam wam, to, co uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnie uczyniliście. I przeskoczymy na czterdzieści pięć, czyli Mateusza dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć. Wówczas im odpowie: zaprawdę powiadam wam, czego nie uczyniliście jednego z tych najmniejszych, tego i nie uczyniliście mnie. Jest tutaj mowa o tym, aby wspierać ludzi i żeby tak jak u ludzi wierzących wspieramy, jak im pomagamy. Tutaj było, wiecie, akurat o napojeniu, o nakarmieniu, ale bądźmy dla siebie otwarci, bądźmy dla siebie życzliwi, bo tego, czego nie daliście jednemu z najmniejszych, to i nie daliście mnie, a to, co daliście jednemu z najmniejszych, to daliście i mnie. Tak mówi Bóg, kochani, poprzez słowo. I pójdźmy dalej. Manoach robi coś, robi to, co może najlepiej, tak? Pragnie oddać chwałę Bogu i uczcić, no, posłańca Bożego. I mamy napisane trzynaście siedemnaście. I Manoach powiedział do anioła Pana: jakie jest twoje imię, abyśmy cię uczcili? I mamy napisane: otrzymuję, otrzymuję nową nagrodę.
lepsze zrozumienie Boga, bo patrzcie, on tu pytał go o imię, a on mu mówi tak, anioł Pana odpowiedział, dlaczego pytasz mnie o moje imię, które jest, są różne tłumaczenia, cudowne, tajemnicze. Wziął więc Manoach koźlę oraz ofiarę po, pokarmową i złożył na skalę Panu, a uczynił anioł, i tutaj znowu mam różne tłumaczenia, cud, dziwne rzeczy, tajemnicze, a Manoach z jego żoną patrzyli na to. No, anioł uczynić, uczynił z tą ofiarą cud, dziwne rzeczy, tajemnicze. E, no, ciekawe, co to było. I tutaj można powiedzieć, że kawałek dalej mam opisane takie wzruszające przeżycie w następnym wersecie, gdy przeczytam, to jest trzynaście dwadzieścia. A gdy płomień wznosił się z ołtarza ku niebu, anioł Pana wstąpił w płomień ołtarza, a Manoach i jego żona, widząc to, upadli na twarz, tak, na ziemię. I to była taka pełniejsza świadomość, którą otrzymali. I anioł Pana więcej nie, nie ukazał się Manoachowi ani jego żonie. Wtedy Manoach poznał, że to był anioł Pana. I kiedyś uważano, że wiecie, że gdy ktoś widział Boga, tak się mówi Słowo Boże, to by padł trupem. I tu mamy dalej napisane, popatrzcie, ale jeżeli Bóg ci daje głębsze przeżycie duchowe, nie rozglądaj się za kolejnymi, tylko staraj się wprowadzić to do życia. Słyszałem taką opinię, że aniołem w tej sytuacji Manoacha z żoną prawdopodobnie mógł być Pan w wcielonej postaci ludzkiej. No ale mamy napisane, popatrzcie, Sędziów trzynaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Potem Manoach powiedział do swojej żony, na pewno umrzemy, bo widzieliśmy Boga. Jego żona zaś odpowiedziała mu, gdyby Pan chciał nas zabić, nie przyjąłby z naszych rąk całopalenia i ofiary pokarmowej, ani nie ukazałby się na, nie ukazałby nam tego wszystkiego, ani nie objawiłby nam teraz takich rzeczy. Sens to ma, nie? Istniało ogólne przekonanie, to co mówiłem, że gdy ktoś widzi Boga, równa się to śmierci. No i brawa tutaj dla e, rozumowania niewiasty, gdyż ona przeciwnie do emocjonalnego podejścia Manoacha w taki sposób to odebrała. I tu mamy, wrócę do tego, jego żona zaś powiedziała mu, gdyby Pan chciał nas zabić, nie przyjąłby z rąk naszych całopalenia i ofiary pokarmowej, ani nie ukazałby nam tego wszystkiego, ani nie objawiłby nam takich rzeczy. Myślę, że miała jak najbardziej rację. No i teraz pomyśl, W jaki sposób możesz lepiej wykorzystać swoje możliwości, dary i czas, w którym żyjemy? Módlmy się, kochani, abyśmy mogli usłyszeć i zrozumieć i czynić to, co Bóg nam nakazuje poprzez Słowo, abyśmy tego wyciągali ze Słowa jak najwięcej. Jest mnóstwo rzeczy, które dopiero zrozumienie przyjdzie nam i sam cały czas wczytuję się w Słowo Boże i w zachwycie poznaję Boga. I chciałbym tu taki wiersz jeszcze przeczytać z pierwszego Piotra. To są dwa wersety. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, którego według swego wielkiego miłosierdzia zrodził nam nas na, na nowo w żywej nadziei przez wskrzeszenie Jezusa Chrystusa z martwych do dziedzictwa niezniszczalnego, nieskalanego i niewiędnącego.